Kolejna nasza refleksja nad sakramentem Eucharystii i tym wszystkim, w czym włączamy się w jego przebieg poprzez nasze słowa, słowa modlitwy, bo przecież każde wypowiedziane słowo w liturgii to jest modlitwa. Kieruje nasze myśli do tych słów, do tej modlitwy, którą wypowiada kapłan po modlitwie pańskiej. To jest rozwinięcie modlitwy pańskiej. Formalnie się to nazywa embolizm. Wyjątkowe rozwinięcie i prośba o to, aby to wszystko, co przeżywamy, to wszystko, czego doświadczamy poprzez żywą bliskość i obecność Boga, aby uczyło nas wrażliwości na to, co jest darem Boga teraz, ale również, a może przede wszystkim, to jest takie adwentowe zaproszenie, abyśmy byli wrażliwi i oczekujący na powtórne przyjście. Każda Eucharystia, jak widać, jest takim tchnieniem Adwentu. W tym wszystkim, co sprawia, że Słowo staje się ciałem, ale i w tym wszystkim, co prowadzi nas do wieczności. Jakże się dziwić, że potem swoistym dopełnieniem i takim naszym refrenem są te słowa, bo Twoje jest królestwo i potęga, i chwała na wieki. Niech tak będzie, na wieki, a to, co wieczne, trwa już teraz.